Cześć, słuchajcie. Dzisiaj o osobie, a raczej o osobach, które w teatrze są absolutnie najważniejsze. I wiem, że mówiłam wam już to wiele razy, wiem, że było już dużo najważniejszych osób, ale dzisiaj zapewniam was, absolutnie najważniejsza. W jak widz. Jest ich mnóstwo. Musieliśmy kogoś wybrać, więc jako wasz reprezentant pan Krzysztof Wasilewski. Jest tak wiele instytucji w Polsce, na Pomorzu. Dlaczego akurat muzyczny?
Muzyczny dlatego, że to jest dla mnie taka kultura przez duże K, dla mnie osobiście. Kocham musicale i to spowodowało właśnie, że ten rodzaj kultury najbardziej do mnie trafił. To musicale i ten teatr muzyczny to moja pasja i w ten sposób staram się realizować tę moją pasję, chodzić do muzycznego.
Przychodzi pan do teatru, oczywiście na spektakl, ale spędza pan w nim kilka ładnych godzin. Co dla widza jest ważne, oprócz dobrego spektaklu, żeby spędzić tutaj przyjemnie czas?
Dla mnie jako widza sam budynek teatru powoduje to, że lubię tutaj przebywać. Te zdjęcia foyer przypominają mi takie mm, historię moją taką, która się zdarzyła w tym teatrze. No i na przykład uwielbiam premiery i przyjście na premierę to jest coś takiego najlepszego tutaj w tym teatrze.
Ma pan nietypową dla widza relację z tutejszym muzycznym. Jak to się stało, że policjant na tyle zaprzyjaźnił się z tym teatrem?
No to już trwa kilkanaście lat, tak się złożyło. Wiadomo, teatr to ludzie. No i przez przypadek poznawałem tych ludzi teatru, czyli między innymi aktorów. I ta przyjaźń tak narastała. Z ludźmi teatru się spotkałem kilka razy. No i między innymi moja profesja jako policjant spowodowała to, że teatr mi zaproponował takie wspólne działania, takie relacje widz kontra policja, ale w ten sposób taki pozytywny, że się teatr mi zaproponował w ten sposób, żeby przed każdym spektaklem dla dzieci w szóstego grudnia w Mikołajki i pierwszego czerwca Dzień Dziecka chwilę, około minuty powiedzieć o bezpieczeństwie. No i tak się zdarzyło i ja i moi koledzy zawsze szóstego grudnia na Mikołajki i na Dzień Dziecka staramy się mówić o bezpieczeństwie przed każdym spektaklem dla dzieci.
Czy policja lubi odwiedzać teatr?
Sama policja jako instytucja to nie wiem, ale też policjanci to też ludzie, więc ludzie jak najbardziej. Tak po pracy przyjść, zobaczyć jakąś fajną komedię, musical, jak najbardziej.
Ulubiony musical?
Mój ukochany? No cenię bardzo twórczość Wojciecha Kościelniaka.
Ale to jednak nie będzie o Wojnie Kościelniak, to jest jednak Nędznicy, to jest mój ukochany musical. Widziałem go w tym teatrze dwadzieścia jeden razy, w każdej możliwej odsłonie. No i dwa razy widziałem go w Warszawie, dwa razy w Łodzi i raz w Londynie.
Bardzo prawdopodobne, że wrócą nędznicy tutaj.
No właśnie, to czekam z niecierpliwością i też zamierzam kilka razy zobaczyć, też w każdej obsadzie, jeżeli będzie jakaś tam dublerzy będą na przykład.
My tutaj w teatrze czujemy, ile dają nam widzowie motywację do działania, yy, wiarę, że to, co robimy, ma jakiś sens. A co daje teatr widzowi?
Widzowi mi jako yy, widzowi daje to, że taka odskocznia od życia codziennego. Yy, mogę się przenieść, mam dreszcze, yy, jak yy, oglądam musical. Jak jest fajne nagranie, to czuję gęsią skórkę taką, na, na przykład taką yy, na, na ciele. Mogę też płakać na przykład, bo jest jakiś yy, wzruszający moment. A mogę też na przykład się śmiać, także aż brzuch boli. No i to mi daje także taką, takiego kopa na, na następny, e, następny czas po, po spektaklu. Możemy też porozmawiać z widzami innymi, co widziałem, co mu się podobało, co nie. Chyba to właśnie, realizuję swoją pasję.
Biorąc pod uwagę epidemię, ile nie był pan w teatrze?
Zdarzyło mi się być w teatrze w ostatnim czasie, jeszcze przed ogłoszeniem tej pierwszej fali pandemii, to byłem na Jesus Christ Superstar w Warszawie, w Teatrze Rampa. Potem ogłosili pandemię i taka była posłucha, nigdzie nie widziałem. I jak troszeczkę otworzyli, to na Aweniuku udało mi się zobaczyć tutaj i znowu teraz, no i cierpię z tego powodu. Odgrzewam stare musicale na płytach i oglądam.
My czekamy. Czy możemy dostać od pana jakieś potwierdzenie, że widzowie też czekają na to spotkanie?
No pewnie, że czekają. Bo ja tak z racji tego, że lubię ten teatr i ludzie wiedzą, że nawet u mnie w pracy, że się interesuję tym teatrem, pytają, czy jest coś ciekawego w teatrze? Ja mówię, no na razie jest, wszystko jest ciekawe, tylko teraz na razie trzeba się uzbroić w cierpliwość.
Aktorzy często mówią o takiej relacji aktor-widz na scenie, ale tutaj na dużej scenie jest kilka metrów przepaści, a potem całkowita ciemność na widowni. Czy pan z perspektywy widza czuje ten kontakt z aktorem?
E, tak, jak staram się zobaczyć spektakl, bo jestem takim widzem, że lubię zobaczyć kilka razy spektakl, to z każdej perspektywy, jak blisko siedzę, to widzę tą reakcję. Na przykład w Lalce to świetnie widać, jak są wymalowani aktorzy. U góry tego nie zobaczę, ale znowu zobaczę sceny zbiorowe w tańcu, tak, którego mogę z pierwszego, drugiego rzędu nie zobaczyć. Dlatego jeżeli ktoś siedzi bardzo blisko, to może poczuć, albo poczuć z góry na przykład przez muzykę. Też może poczuć tą relację, że ktoś świetnie śpiewa, świetnie interpretuje dany kawałek, trafia do niego i też może taką relację czuć z aktorem.